Witam Państwa w kolejnej audycji na kanale PAFERE. A dzisiaj bardzo ciekawa historia braci Wright i Samuela Pierponta Langleya. Bracia Wright, wszyscy o nim wiedzą. O Langleyu, Pierponcie Langleyu mało kto. Tym niemniej historia bardzo ciekawa. Na początku dwudziestego wieku dążenie do podboju nieba przypominało współczesny wyścig kosmiczny. Notabene, o którym już niedługo, za kilka odcinków też powiemy, bo historia się powtarza, bo to jest fizyka życia. Te schematy są bardzo, bardzo do siebie podobne. Centralnymi postaciami tego dramatu byli bracia Wright, Orville i Wilbur oraz podobno wybitna postać Samuel Pierpont Langley. W spokojnym miasteczku Dayton w stanie Ohio dwaj bracia Wilbur i Orville Wrightowie wyruszyli w podróż, która miała zmienić bieg historii. Z dala od sal akademickich i towarzystw naukowych ci inżynierowie samoucy, prowadząc skromny sklep rowerowy, rozpoczęli swoją misję odkrywania tajemnic latania. W przeciwieństwie do Samuela Pierponta Langleya, który miał dostęp do najlepszych zasobów i najbystrzejszych umysłów, bracia Wright polegali na swojej intuicji, umiejętnościach mechanicznych i nieustępliwej determinacji. To jest właśnie historia o pasji, o pasji dociekania. I za mną widzą Państwo obraz, który to pokazuje. Dwóch skromnych gości i jeden bufoniasty naukowiec, który prawdopodobnie miał wielką siłę przekonywania. No i co wynikło z tej konkurencji? Wilbur powiedział kiedyś: jestem głęboko przekonany, że lot jest możliwy, że człowiek będzie latał. I ta ich podróż była napędzana właśnie tym przekonaniem i głębokim zrozumieniem zasad aerodynamiki, proszę Państwa, bo to, że się czegoś chce, to wcale nie oznacza, że to się osiągnie. Trzeba jeszcze wiedzieć jak. Zasady aerodynamiki. Studiowali je intensywnie. Bracia zbudowali i przetestowali wiele szybowców, wyciągając wnioski z każdej porażki, stale dążąc do swojego przełomowego wynalazku.
I teraz ważne, ich podejście było skrupulatne i oparte na dowodach empirycznych, na tym, co widzieli na własne oczy, na tym, czego sami doświadczyli. A to stanowiło wyraźny kontrast z bardziej teoretycznymi podejściami im współczesnych, czyli właśnie tego Pierpointa. Samuel Pierpont Langley, szanowana postać w środowisku naukowym, był przeciwieństwem braci Wright. Jako sekretarz Smithsonian Institution i profesor astronomii, Langley miał poparcie rządu amerykańskiego z grantem w wysokości pięćdziesięciu tysięcy dolarów. To naprawdę pokaźna suma w tamtym czasie i dwudziestu tysięcy dolarów od Smithsonian na opracowanie pilotowanego samolotu. Jego projekt, nazwany Aerodrom, był symbolem amerykańskiego postępu naukowego. I teraz, żeby dać Państwu wyobrażenie, ile to było siedemdziesiąt tysięcy dolarów w roku tysiąc osiemset dziewięćdziesiątym ósmym. Nieruchomość. Można było kupić wiele domów miejskich lub dużą luksusową posiadłość. W biznesie wystarczająca to była suma do rozpoczęcia dużej działalności gospodarczej lub sfinansowania kilku startupów. W dobrach luksusowych zapewniałoby to mu styl życia z wysokiej klasy, odzieżą, biżuterią i podróżami. W projektach przemysłowych to wystarczyło do sfinansowania znaczących przedsięwzięć przemysłowych, takich jak fabryka czy linia kolejowa. Jeżeli chodzi o wynagrodzenia, to równowartość ponad stuletnich zarobków przeciętnego pracownika. A jeżeli uwzględnimy korektę inflacyjną, to suma tych siedemdziesięciu tysięcy dolarów jest porównywana z kilkoma milionami dolarów w dzisiejszej walucie. Zaufanie Langleya do jego projektu było oczywiste. Cytowano jego wypowiedź. Latająca maszyna, która naprawdę będzie latać, może wyewoluować dzięki połączonym i ciągłym wysiłkom matematyków i mechaników w ciągu od miliona do dziesięciu milionów lat. No tak sobie ludzie gadają, nie? Szczególnie jak y, y, mają taki dar gadania, przekonywania. No milion. Natomiast Wrightowie no, czuli, że to już jest bardzo blisko. Pomimo tego sceptycyzmu co do praktyczności latania, mocno Langley wierzył w sukces własnego projektu. Opinia publiczna i prasa były oczarowane pozycją Langleya i wielkością jego projektu, no szczególnie kiedy ten projekt był wyrażany sumą siedemdziesięciu tysięcy dolarów. Oczywiście wszystko to, co robił on, przyćmiewało wysiłki braci Wright.
Ta podróż, ta droga braci Wright była naznaczona próbami i błędami. To ważne sformułowanie, bo tak właśnie uczą się praktycy. A to było świadectwem ich wytrwałości i pomysłowości. Podczas gdy Langley opierał się na teorii, Wrightowie skupili się na praktyce. W swoim warsztacie zbudowali tunel aerodynamiczny, w którym przetestowali ponad dwieście projektów skrzydeł. To praktyczne podejście pozwoliło im zrozumieć niuanse sterowania lotem i aerodynamiki. Orville Wright zauważył kiedyś, gdybyśmy opierali się na założeniu, że to, co jest akceptowane jako prawdziwe, czyli wiedza akademicka, rzeczywiście jest prawdą, to nie byłoby nadziei na postęp. Niesamowite stwierdzenie, nieprawdaż? Ta filozofia skłoniła obu braci do zakwestionowania istniejących teorii i wynalezienia trójosiowego systemu sterowania, kluczowego dla manewrowania samolotem. System tego sterowania stał się standardem dla wszystkich przyszłych samolotów, a to świadczy nie tylko o ich praktycznym podejściu, ale również innowacyjnym duchu, którego Pierpont nie miał. Podczas gdy bracia Wright kontynuowali swoje eksperymenty, projekt Langleya napotykał na niepowodzenia. Jego samolot dwukrotnie ulegał awarii podczas testów publicznych, wpadając notabene do rzeki Potomac. Te niepowodzenia w połączeniu ze spokojnym, ale stałym postępem braci Wright zaczęły zmieniać narrację. Langley, świadomy wysiłków braci Wright, gardził nimi z powodu braku formalnego wykształcenia i braku zaplecza naukowego. Zachowywał pozory wyższości, podczas gdy wewnętrznie jego pewność siebie została zachwiana przez postępy braci. Prasa również zaczęła kwestionować możliwości Langleya, ponieważ sukcesy Wrightów, choć nie były szeroko nagłaśniane, zaczęły pojawiać się w kręgach lotniczych. siedemnastego grudnia tysiąc dziewięćset trzeciego roku to był kluczowy moment w historii ludzkości. Oczywiście z punktu widzenia lotnictwa. Tego dnia w Kitty Hawk w północnej Karolinie bracia Wright odbyli pierwszy kontrolowany lot z napędem. Ich samolot Flyer utrzymywał się w powietrzu przez dwanaście sekund, pokonując dystans stu dwudziestu stóp. To monumentalne osiągnięcie spotkało się jednak początkowo ze sceptycyzmem i stosunkowo niewielkimi fanfarami.
Bracia Wright, niezrażeni brakiem natychmiastowego uznania, wiedzieli, że osiągnęli rzeczywiście coś niezwykłego. Orville Wright napisał później: samolot utrzymuje się w powietrzu, ponieważ nie ma czasu na upadek. Ich sukces był kulminacją lat, wytrwało- lat wytrwałości, co stanowiło wyraźny kontrast z głośnymi, ale nieudanymi przedsięwzięciami Langleya. Projekt Aerodrom Samuela Langleya, niegdyś ulubieńca amerykańskiego rządu i środowiska naukowego, stał się symbolem porażki. I bardzo dobrze, bo tak powinno być. Jego w ogóle wszystko, co publiczne, finansowane przez rządy, to z reguły są porażki. Jego dwie publiczne próby lotu, obie zakończone katastrofą, poważnie nadszarpnęły jego reputację. Prasa, która onegdaj okrzykiwała go pionierem, teraz zaczynała kwestionować jego możliwości. Langley w obliczu sukcesu braci Wright walczył o odzyskanie swojej pozycji. Jego wcześniejsze gardzenie Wrightami wydawało się teraz zupełnie bezpodstawne. Starał się jednak bronić swojej pracy, ale fala opinii publicznej się już od, zdecydowanie odwróciła. Kontrast między jego dobrze finansowanym projektem a oddolnym podejściem braci Wright starł się, stał się narracją o naukowej pysze kontra praktycznej pomysłowości. Proszę Państwa, warto zapamiętać: naukowa pycha kontra praktyczna pomysłowość. W latach następujących po sukcesie braci Wright krajobraz lotnictwa zmienił się diametralnie. Bracia, niegdyś nieznani, zaczęli zdobywać uznanie za swoją przełomową pracę. Ich podejście do latania, zakorzenione w praktycznych eksperymentach i głębokim zrozumieniu aerodynamiki, stało się fundamentem nowoczesnego lotnictwa. I tak to do tej pory zostało. Metoda czarnej skrzynki, opisana w według mnie wspaniałej książce Metoda czarnej skrzynki właśnie, jest, jest po prostu praktyczna. Ona daje odpowiedzi konkretne. A również w tej książce można znaleźć takie wytłumaczenie, dlaczego nawet gdyby przyszło tysiąc atletów, naukowców i każdy z nich zjadłby tysiąc kotletów, czyli miałby tysiąc komputerów, to i tak nie udźwignął. Tam jest pokazane, jak właśnie metodą praktyczną o wiele szybciej osiągnięto konkretne rezultaty. Zresztą myśmy o tym mówili kiedyś, o sile ewolucji, pokazując właśnie dyszę Unilevera, bo o to, o ten problem chodziło.
Eee, tymczasem Langley, próbowa-, próbując ratować swoją reputację, stał się bardziej otwarty na współpracę i partnerstwo. Zaczął szukać, chciał go współpracować z Wrightami. Jednak bracia Wright, nieufni wobec swoich przeszłych doświadczeń, wahali się i absolutnie mieli rację. Spotykali się co prawda ze sceptycyzmem i odrzuceniem przez społeczność naukową, w tym Langleya, i, a jednak zdecydowali się dalej polegać na własnych zasobach i wiedzy. Nie wchodzili z tymi ludźmi do współpracy i według mnie dobrze robili. Historia braci Wright i Samuela, Samuela Pierponta Langleya to mocna opowieść o wytrwałości, innowacjach i triumfie słabszych. Uczy nas, że prawdziwe przełomy często przychodzą z nieoczekiwanych miejsc. Bracia Wright ze swoimi skromnymi początkami i brakiem formalnego wykształcenia zmienili świat dzięki swojemu poświęceniu i nieustannemu dążeniu do wiedzy. Ich historia przypomina, że o sukcesie nie decydują wyłącznie zasoby czy prestiż, ale także odwaga w dążeniu do realizacji wizji i odporność na pokonywanie wyzwań. To świadectwo siły determinacji i zdolności ludzkiego ducha do innowacji. Dziś z kolei mamy do czynienia z próbą napisania historii na nowo. To jest właśnie ciekawa rzecz, bo, bo państwo tak łatwo się nie poddało. College of Engineering Uniwersytetu w Houston prezentuje taką serię o maszynach, które sprawiły, że nasza cywilizacja się rozwinęła, i o ludziach, których pomysłowość przyczyniła się do ich stworzenia. No i proszę wyobrazić sobie, że pod koniec dziewiętnastego wieku Samuel Pierpoint Langley oraz Orville, Orville Wilbur Wright pracowali nad stworzeniem sterowanego lotu z napędem. Langley pracował przy ogromnym wsparciu rządu i opinii publicznej, podczas gdy bracia Wright pracowali po cichu, korzystając z własnych zasobów. I tutaj przypominamy, Langley podjął próbę lotu siódmego października tysiąc dziewięćset trzeciego roku. Jego ogromna, długa na pięćdziesiąt cztery stopy maszyna latająca miała dwa czterdziestoośmiometrowe skrzydła, jedno z przodu, a drugie z tyłu. Była ona wystrzeliwana z katapulty na rzece Potomac i spadła za pierwszy raz, kiedy została wystrzelona, do wody jak worek cementu. ósmego grudnia spróbowano ponownie. Tym razem tylne skrzydło po prostu się złamało, zanim w ogóle maszyna została wystrzelona z tej katapulty. Zaledwie dziesięć d- <coughs> przepraszam, zaledwie dziesięć dni później bracia Wright polecieli małym, skromnym dwupłatowcem, prawie bez fanfar, w Kitty Hawk w północnej Karolinie. Ich przewaga polegała na tym, że opanowali problem kontrolowania, czyli sterowania ruchem swojego samolotu, bo swoją pracę poprzedzili czterema latami starannych eksperymentów z latawcami i szybowcami. Ale Rząd to taki ciekawy gość. Charles Wolcott, wieloletni przyjaciel Langleya, który miał wpływy na finansowanie jego pracy, został dyrektorem Smithsonian Institution w tysiąc dziewięćset szóstym roku, w tym samym roku, w którym Langley zmarł. Natychmiast ustanowił medal Langley'ego, Langley Aero Lab, wystawił mu pomnik, a potem w tysiąc dziewięćset czternastym roku sfinansował gościa o nazwisku Glenn Curtiss, który był zaangażowany w zaciekły spór patentowy z Wrightami. Zaangażował go po to, żeby ten zrekonstruował maszynę Langleya i pokazał, że naprawdę potrafiła ona latać. Chcieli to udowodnić. Curtiss zabrał się do pracy, wzmacniając konstrukcję, dodając sterowanie, zmieniając aerodynamiczny kształt, przesuwając środek ciężkości. W skrócie zmienił ją diametralnie, ale uczynił zdatną do lotu. W tysiąc dziewięćset czternastym roku przeleciał nią sto pięćdziesiąt stóp, a następnie wrócił i wymienił silnik również na nowy. Na podstawie tej rekonstrukcji Curtissa Instytut Smithsonian Institute uhonorował Langleya za zbudowanie pierwszej udanej maszyny latającej. Wyobrażacie sobie to Państwo? Tak, to nie bracia Wright, tylko właśnie Pierpoint Langley. W tysiąc dziewięćset dwudziestym piątym roku Orville Wright w końcu przekonał amerykańską opinię publiczną do swojej sprawy, umieszczając oryginalny samolot, ten naprawdę amerykański skarb, w Muzeum Nauki w Londynie. W tysiąc dziewięćset czterdziestym drugim roku sekretarz Instytutu Smithsona Charles Abbott w końcu zezwolił na publikację artykułu, który wyraźnie wskazywał, że rekonstrukcja Langleya została sfałszowana, czyli że właśnie zmieniono absolutnie ten pierwotny projekt tylko po to, żeby pokazać, że rzeczywiście latał. Ile to, proszę Państwa, pieniędzy poszło do kosza, raz na tego Langleya, a potem na te cyrki, żeby udowodnić, że on cokolwiek rzeczywiście osiągnął. Orville odpowiedział Brytyjczykom, że jego samolot powinien zostać zwrócony do Smithsonian Institution po wojnie. Zmarł w styczniu tysiąc dziewięćset czterdziestego ósmego roku, a jedenaście miesięcy później ten pierwszy, pierwszy samolot powrócił do Ameryki, właśnie do Instytutu Smithsona, gdzie obecnie wisi z etykietą oddającą należną część braciom Wright. Dziś jednak i nazwisko Langleya zdobi główny ośrodek NASA, bazę lotniczą i kwaterę główną C I A.
Choć wydaje się jednak, że sprawiedliwość zwyciężyła w przypadku braci Wright. Także to takie są losy. Oczywiście można uważać, że ja jestem osobą, która subiektywnie na to wszystko patrzy, bo rzeczywiście poznałem, jak pracują państwowe instytucje i ich po prostu nie lubię. I patrzę bardzo krytycznie na nich, bowiem wydaje mi się, że ludzie, którzy mają pasję, robią w życiu, w całej historii o wiele, wiele więcej. Także taki materiał do przemyślenia. Materiał, który opracowałem, pochodzi, źródła tego materiału pochodzą ze strony xprillion kropka com i Engines E G R U H Edu. Także to są takie dwie, dwie dosyć zakamuflowane strony, żeby można było się dowiedzieć o tej konkurencji między braciami Wright i Pierpont'em Langleyem. Zostawiam Państwa z przemyśleniami na ten temat. Mówiliśmy już o barkach desantowych. Zresztą wojnę wygrały wóz-, wózki widłowe i cała logistyka, która z drugą wojnę światową właśnie wygrały wózki widłowe, te barki desantowe. No i proszę bardzo, i to wszystko było robione przez firmy prywatne. I po raz kolejny wraca to pytanie Jana Adama drugiego, księcia Liechtensteinu, który mówi: nie pytaj, co ty możesz zrobić dla swojego państwa, dla swojej ojczyzny. Zapytaj, co to państwo może zrobić lepiej dla ciebie niż firma prywatna albo twoja własna gmina. I okazuje się, że król będzie nagi, że oni naprawdę mało co potrafią. Serdecznie Państwu dziękuję i zapraszam na kolejne audycje na kanale PAFERE. A przy okazji warto zalajkować, być może komuś podesłać, żeby właśnie miał również okazję poznania tego, o czym główne media nawet się nie zająkną. Dziękuję bardzo.